Partnerem wydarzenia jest Województwo Małopolskie. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego.
Nazywam się Mariusz Kramarz, jestem organistą w Bazylice Grobu Bożego w Miechowie i zarazem kompozytorem utworu Stabat Mater. Moja przygoda z chórem Bazyliki Grobu Bożego w Miechowie zaczęła się kilkanaście lat temu, kiedy to od czasu do czasu akompaniowałem chórowi na organach, przychodziłem na próby. Potem zacząłem częściej śpiewać, już na stałe wspomagałem chór w różnych występach, czy to w Bazylice, czy różnych wyjazdowych koncertach poza Miechowem. Komponowanie i tworzenie aranżacji dla chórów jest istotnym elementem mojej twórczości, ze względu na to, że mam do czynienia z chórami na co dzień. Współprowadzę chór miechowski z moją żoną i także komponuję dla różnych innych chórów, czy to w Polsce i za granicą. Utwór Stabat Mater zacząłem komponować w 2019 roku, we wrześniu, skończyłem w marcu 2020 roku. Utwór ten powstał na zamówienie chóru Canticum Amicorum z Krakowa, który to wykonał go po raz pierwszy we wrześniu 2020 roku. Utwór Stabat Mater jest sekwencją łacińską, która opowiada o bólu Maryi po stracie syna, a w zasadzie w trakcie męki jej syna. Jest to sekwencja wykonywana w kościele podczas liturgii, głównie 15 września, czyli w święto Matki Boskiej Bolesnej. Treści pozamuzyczne, czyli słowne, przenieść na partyturę jest dość trudno, ale ze względu na to, że jest to duży aparat wykonawczy, to znaczy orkiestra, chór, soliści, można było dzięki temu łatwo wyrazić ból, wyrazić te słowa, które niosą wielką wartość emocjonalną. Słowa rozpoczynające utwór Stabat Mater, a w zasadzie Stabat Mater Dolorosa, to w polskim tłumaczeniu Stała Matka Boleściwa. Tymi słowami zacznie solista utwór, po czym powtórzy je chór. Ból zawarty w tekście można wyrazić przez muzykę w taki sposób, poprzez figury retoryczne, poprzez odpowiednią instrumentację, która na pewno pomoże słuchaczowi przeżyć tę sekwencję w odpowiedni sposób. Warto dodać, że w utworze zabrzmią też słowa polskiej pieśni Matko Najświętsza, którą wykorzystałem, żeby słuchacze mogli w polskim tekście też przeżyć słowa tej sekwencji.
Bardzo się cieszę, że utwór Stabat Mater zabrzmi w Miechowie 2 kwietnia o godzinie 19. Wtedy właśnie wypada w kalendarzu liturgicznym Niedziela Palmowa rozpoczynająca okres Wielkiego Tygodnia, który w Miechowie jest obchodzony bardzo uroczyście.